Science fiction GTA.
Ale wyskok zrobił, ja pierdykam. Teraz pod wodę.
I do celu. O.
<laughs>
Powrót do przyszłości 5, kurde. Ale patrz, było widać ten pod spodem, nie?
Ho, Tak. I teraz się zanurzył w grząskim betonie. I ugrzęźnie zaraz. Utonął.
Ładny zachód słońca. Ale dojedzie do celu. O, już tam żółte wziąłem.
No ja wiem, że dojedzie, tylko że nie wiem, gdzie on jedzie.
Do punktu. O.
A to już wjechał?
Zaliczona.
<laughs> No, 14 tysięcy. Rampa się dobiła.